Za chwilę w T V P Rozrywka Postaw na milion. Kolejna para uczestników dostanie szansę na wygranie fortuny.
Jak Państwo wiedzą, nie ma zwyczajnych szans na sukces, ale to spotkanie będzie absolutnie wyjątkowe.
Z udziałem zwycięzców wszystkich odcinków tej serii.
Trafiłaś do finału.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Można płakać też, jak się nie wie, co powiedzieć.
Nie, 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 płakać nie będę.
Oddychaj, nie zapomnij oddechu.
Ja jeszcze nie dowierzam.
Sama sobie to wyśpiewałaś.
Dobrze.
To jest po prostu ten dzień.
Widzimy się w wielkim finale szansy na sukces. Do zobaczenia.
W niedzielę o siedemnastej czterdzieści w T V P Rozrywka.